Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Moi drodzy, zanim przejdziemy do woblerów Bonito, tylko przypominam, że jeszcze na stronie głównej Zadziora wisi baner z drapieżnym, zębatym <laughs> zestawem na drapieżniki, czyli z zestawem gum, przyponów, agrafek, główek jigowych na szczupaki, na sandacze. Jeszcze jest parę sztuk, więc jak najbardziej zachęcam, kupując taką wędkarską torbę oszczędzacie 30% na produktach. A teraz przejdźmy do woblerów Bonito. Jak wiecie, jak już widzieliście pewnie na moim kanale, to byłem z Jackiem, producentem woblerów Bonito na Mazurach. Było bardzo, bardzo fajnie do momentu, kiedy przypłynął pan inspektor, ale co się co nam nawyprawiał pan inspektor, to się dowiecie też z mojego filmu, który też dzisiaj u mnie na kanale będzie. No trochę nam popsuł wyprawę, no ale no nic. I tak było fajnie, bo bardzo żeśmy, no, czy żeśmy tak mega super połowili ryb. Ja uważam, że jak na te upały, jak na lipiec, okres wakacyjny, a zawsze to nad wodą taka martwota zazwyczaj w te upały panuje, no to kurczę, 6 szczupaków przez nie, no troszkę ponad pół dnia pływania, bo żeśmy późno wstali, to chyba całkiem nieźle. No dobrze, teraz informacja, która Was najbardziej interesuje, to od dnia dzisiejszego przez następne 72 godziny jest promocja na woblery Bonito na Zadziorku minus 10%, więc możecie sobie zaatakować i coś fajnego kupić. Nie tylko na woblery na szczupaki, nie tylko na szczupaka i na krąpia, ale również na inne woblery, a mamy tych woblerów od Jacka Boniciaka całą masę, bo to są woblery i tak, i na gleniki, i na okonie. I jest cała paleta woblerów na bolenie i są woblery na sam. No jest wszystko, na pewno sobie znajdziecie coś fajnego. Są też duże woblery do trollingu, do łowienia sumów i te woblery Wam też pokażę. Nawet chyba od tego zaczniemy, bo to jest ten legendarny szczupak, moi drodzy. Sobie go rozpakuję i Wam pokażę. To jest właśnie ten wobler, na którego parę lat temu Jacek, tylko inny Jacek i Marek złowili na Płocku tego gigantycznego suma 251 albo 254 centymetry i to była taka w ogóle głośna sprawa, bo to jeszcze były czasy, kiedy ludzie nie mieli latarek, Live już wtedy był, bo ja byłem na imprezach Garmina i mi w Garminie pokazywali już wtedy live'a, ale tego jeszcze nikt nie miał, jeszcze tego nikt nie używał, nikt nie wiedział, o co chodzi. Ja wiem, że teraz sum powyżej 2 metrów nie robi wrażenia. Jak oglądacie sobie TikToki, to w ogóle TikTok jest zalany dużymi rybami, to jest takie wrażenie, Jezu, chyba w Polsce w ogóle jest więcej ryb niż kiedyś. No to tak, to takie wrażenie robi TikTok, a jak jest, to jesteście nad wodą, to dobrze, dobrze wiecie, ale ten wysyp dużych ryb to też jest za sprawą nowoczesnej elektroniki. To nie oszukujmy się, to nie jest tak, że nagle wędkarze się super bardziej nauczyli łowić. Nie, no bardziej się nauczyli, bo dzięki temu, no dobra, już tutaj nie będziemy wchodzić w takie tematy. Jedno wszystko to jest wobler, który łowił ogromne sumy jeszcze zanim pokazały się te wszystkie urządzenia. Do jakiej głębokości ten wobler schodzi, moi drodzy? Schodzi do 7 metrów. Jest pływający. I ten wobler łowi i szczupaki, i sumy. No chyba, że się sandacz na coś takiego trafi, to łomatko i córko, cóż to byłoby za bydle. Kolorów widziałem jest na stronie Z20, więc na pewno sobie coś fajnego z tych woblerów wybierzecie. Przejdźmy dalej do kolejnego woblerka. A tu mamy jeszcze szczupaka w takim kolorze, no takie, akurat takie sobie przyniosłem, co nie? Tutaj z magazynu. A teraz przejdźmy do klasycznych woblerów sumowych, które robi Jacek. Pyk, pyk, pyk. Zobaczmy. O, już Wam powiem, do ilu to schodzi. Nazywa się to sum, aby nie robić sobie komplikacji, czy Jacek po prostu tak te woblery ponazywał. Nie co przypominają, tylko jakie ryby łowią. No i to jest sum. Tak się prezentuje sum. Sum schodzi, przepraszam za czkawkę, do 7 metrów. Waży 34 gramy. I ma 9 centymetrów. A poczekajcie, a ile gramów ma szczupak? Szczupak ma 48 gramów. Zajebiście. Dobrze, to już mamy. I sobie wejdziemy, zajrzymy po kolejnego woblerka. Tutaj mam kolejnego suma, takiego pomarańczowego, proszę bardzo. A z kolejnych woblerków to już mamy, moi drodzy, woblery typowo szczupakowe. Chociaż ja mam różne podejrzenia, jak się tym woblerom przyjrzałem, to jest też pytanie do Was. I co bardzo ważne, my żeśmy sobie pływali łódką, prawda, moi drodzy? Pływaliśmy sobie łódką i ktoś powie, no tak, no ale to co z tego, że łódką? Z łódki to każdy złowi. Moi drodzy, to są woblery do łowienia również z brzegu.
To są woblery również do łowienia z brzegu, z ręki. I ja już tutaj rozmawiałem ze znajomymi i faktycznie te szczupaki z brzegu, z ręki łowią jak najbardziej szczupaki. I wobler nazywa się krąp. Jednego sobie krąpia rozpakujemy. Proszę bardzo. To jest akurat trzynastka. Taka trzynastka schodzi do tak metr dwa, do wiadomo, jak szybciej go poprowadzicie, to zejdzie troszkę głębiej, ale ogólnie jest to płytko schodzący wobler. Pamiętajcie, że jak go szarpniecie, to może zejść głębiej niż metr 20. 38 gramów, czyli do tego wystarczy Wam do obsługi tego woblera zwykła wędka na szczupaki. Tu nic wymyślnego nie ma takiej potrzeby. To jest krąp z prostokątnym sterem. I przed chwilą, <laughs> zobaczcie, mówiłem, że woblery się nazywają w zależności od tego, jakie łowią ryby i teraz coś może powiedzieć, no to fajnie, Sebek, to wobler na krąpie na to wychodzi, no już bądź konsekwentny. No tak, no to niestety, no ja jestem konsekwentny, ale Jacek nie jest w tym, jak nazywa woblery, trudno. Tutaj mamy kolejnego krąpia z prostokątnym sterem, czyli takiego płycej schodzącego. No i dobrze, ale mamy jeszcze kolejnego krąpia. Oczywiście te krąpie są również w mniejszych rozmiarach, to sobie tam zajrzyjcie na stronę, zobaczycie. Poczekajcie. Tutaj mamy teraz krąpia, a to jest z takim, to jest z takim, ja pokazałem to z takim. A tutaj mamy, moi drodzy, krąpia z okrągłym sterem. Też jest w każdej kolorystyce. Moi drodzy, akurat tego koloru w sprzedaży internetowej jeszcze nie ma, ale za jakiś czas będzie, więc się nie martwcie. Akurat to nie jest tak, że tylko ten kolor łowi, bo pozostałe również. No dobrze, ale ogólnie krąpie z okrągłym sterem schodzą, moi drodzy, do 4 metrów. Do 4 metrów prowadzone z ręki, prowadzone w trollingu będą schodzić głębiej. Pamiętajcie, że te krąpie z prostokątnym sterem też można poprowadzić w trollingu i one wtedy zejdą na pewno na 2 metry. Nie będą tak płytko schodzić jak z ręki. Tak więc widzicie, fajnie było, była wyprawa, były łowione ryby, z Jackiem było bardzo sympatycznie. Mam nadzieję, że sobie jeszcze kiedyś taki wypad na ryby i zawody powtórzymy, no bo żeśmy sobie zrobili takie mini zawody, żeśmy zremisowali, no było wobler kontra guma, a powiem Wam, dlaczego wybrałem gumę, bo gdybym łowił tylko tymi woblerami, to wiem, że Jacek by mi sprał dupsko po prostu, A no tak nie chciałem, aby mi tak sprał dupską na pierwszym wyjeździe, bo to tak niefajnie. <laughs> Dlatego wybrałem gumę. No wiecie, ja jestem gumowy, no jak łowię gumą, którą znam, to wiem, że mam większą szansę. No i dzięki temu z Jackiem zremisowałem. No wątpię, abym potrafił go pokonać na jego własnej łódce. Tym bardziej, że to wiecie, to nie jest takie miarodajne, bo tak naprawdę to łowiąc u kogoś na łodzi, to ogólnie najważniejsze jest napływanie na miejscówki. To jest bardzo ważne i to tak naprawdę to, że ja złowiłem te ryby, to jest też kunszt Jacka, jak on na te miejscóweczki napływał, jak on się na tej łodzi ogarniał. I powiem Wam, że ogarniał się zajebiście i powiem Wam, że fajnie jest popływać z doświadczonym wędkarzem, bo tak jak wiecie, tak jak zawsze Wam powtarzam, ja tam ryb łowić nie potrafię, łowię je przypadkiem, bo to w statystykach się 500 rzutów do wody złowi, to coś tam się zawsze uwiesi. Przynajmniej tak twierdzę, ponieważ ja tutaj nie mam żadnych ambicji, aby z siebie robić jakiegoś pro-wędkarza. Ja jestem wędkarzem, amatorem, takim jak wy, który lubi spędzać czas nad wodą. No może wiem troszkę więcej, bo <laughs> robię to już od tylu lat. Widziałem tyle rzeczy i tyle ryb złowiłem, że... A dobra, ale to nie o to chodzi, aby się tu przechwalać. Kochani, dziękuję Wam za uwagę. Przypominam, że na hasło szczupak przez kolejne 72 godziny macie wszystkie woblery Bonito od Jacka minus 10%, co czyni je najtańszymi na rynku, moi kochani. Tak więc zapraszam do Zadziorka na zakupy i przypominam, że jeszcze wędkarskie torby są, jeszcze parę sztuk zostało. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się, nara.